Cześć, witaj drogi widzów w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Dzisiaj chciałbym poszukać z wami wilków, czyli naszych przyjacieli, towarzyszy broni i naszych przyjaciół. Nie wiem, w którą stronę się zwrócić, ale chyba pójdę w stronę gór, bo jeszcze tam nie byłem, więc zobaczymy, czy tam znajdziemy wilki. Nie wiem, ile mi to zajmie, ale mam nadzieję... O, <laughs> chciałem powiedzieć, że mam nadzieję, że szybko. No, nawet bardzo szybko znaleźliśmy takiego pieska. A więc dobrze. Jest to wilk. Wilki oswajamy za pomocą kości. Nie wiem, za którym razem mi wyjdzie. O, jak widzieliście, on coś tak jakoś bąknął pod nosem i pojawiły się jakieś tam szare... no coś tam poszło, no. Jeżeli będzie oswojony, to pokaże nam się serduszka, które może za chwilę zobaczymy. Nie, tu jeszcze nie. No dalej, chodź tu. Jeszcze nie, jeszcze nie. O, jest oswojony. Jak widzicie, ma teraz obrożę. Obrożę i... Czemu on skacze? Możemy po prostu prawoklikiem na niego naciskać i on siedzi. Jeżeli nie, to on chodzi sobie gdzieś tam koło. No i tak merda ogonkiem. A więc tak. Tak jak człowiek, zwierzę te ma poziom nasycenia. Czyli jeżeli jest nasycony, to ogon ma podniesiony do góry. Jeżeli nie jest głodny, to opuszczony na dół i może umrzeć. Jeżeli wystawimy mięso, to on będzie tak słodko krzywił łepek. Chodź tu, pies. Chodź, chodź. No chodź. Zobacz, co mam. Hej. O. Widzicie? Halo. No. Okej. A więc tak. Podstawowe rzeczy, które powinniśmy wiedzieć o psach. Psy, jeżeli się oddalimy za daleko, to one teleportują się do nas. Automatycznie. Więc nie ma szans, żeby się zgubił i w ogóle. Może pies zawsze za nami chodzi lub się teleportuje, jeżeli stoi. Jeżeli siedzi, możemy go zostawić w każdym miejscu i oddali się na jakąkolwiek odległość, on i tak się nie przeteleportuje. Dopiero wtedy, gdy coś nas zaatakuje, to on teleportuje się do nas i broni nas, zabijając jakieś potwory.
A więc mam nadzieję, że tutaj będzie sobie mieszkał. Chodź pies, chodź, chodź. Okej. Usiadł sobie. Bo trochę odsuniemy w tamtą stronę. Czasami będziemy mu dawać jedzenie. I tak to jest. Tak. No, nie było aż tak trudno o psa. Ale zaraz zobaczymy, jak pies broni nas przed potworami. Zaraz będzie noc, więc zaraz wam pokażę, jak to się odbywa. Zobaczmy. Jeżeli pies siedzi, nadal siedzi, oddalimy się na jakąkolwiek odległość, on się nie przeteleportuje do nas, ponieważ daliśmy mu komendę, żeby siedział na miejscu. Jeżeli zaś zrobimy, żeby chodził sobie, czyli prawoklikiem naciskamy na niego, to on automatycznie przeteleportuje się do nas gdziekolwiek jesteśmy. Gdzie on jest? <laughs> Okej. No, przejdziemy trochę dalej. O. Przeteleportował się do nas. Zaraz się znowu przeteleportuje. O. A tej pies, chodź. Co to za pies? Chodź tu. Tak, musimy go pilnować, opiekować się nim. Tak jak zwierzakiem. Jak zwierzakiem domowym. No chodź. Tylko nie wiem, czemu nie przechodzi przez drzwi. Gdzie ty jesteś? Gdzie on jest? Dziwne. A, jest tutaj. Chodź. No. Powinny być jakieś jeszcze komendy na przywołanie go. Bo tak to... No chodź. No idziesz? No chodź. Szybko zamykamy drzwi przed nim. Prawo klikiem na niego i sobie posiedzi. Przy drzwiach będzie pilnował naszego domu. No dobrze. A więc teraz pójdziemy zapolować na kogoś. Na jakiegoś moba. Damy mu się i zobaczycie, co się stanie. Enderman. Nie, lepiej tutaj nie.
O, pająk może. No. Niech nas zaatakuje. A pies samoczynnie się do nas przeteleportuje. Przynajmniej mam taką nadzieję. To chyba po jakimś czasie powinno być. Oj, czemu się nie teleportuje? No, chwilę chyba powinien. Ech. Nie wiem, dlaczego się nie przeteleportował. Ale zawsze się teleportuje, więc jakoś tak jest. Dziwnie, dlaczego, nie wiem. No i tyle, to chyba tyle co do psów. Mam nadzieję, że się podobał ten odcinek. Nakarmię tego małego psa. I okej. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Wchodźcie na mój kanał, serdecznie zapraszam. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!